Hej, cześć, witajcie z tej strony Adek Lego, dzisiaj Lego. No może nie w tej wersji, co byście chcieli, której bym ja chciał, ale jest, więc nie marudzić. I to gramy jeszcze do tego w najbardziej legową grę Lego, jaką byśmy mogli grać. Jezu, jaki łamaniec językowy. No bo w Lego przygodę, no, co innego. Dobra, robimy nowa gra. I bez przedłużania lecimy. Potwierdzam i here we go, zaczynamy. I co my tu będziemy teraz mieli? Autozapis. Jezu, tyle razy się naoglądałem Lego przygody. O, zaczyna się. Pięknie. Lawa, lawa. I za chwilę będzie ten Virturiusz? Nie wiem, jak on miał. O, on.
He is coming.
O, Vitruvius.
Cover your butt.
Cover the what? Yeah!
No, no tak czy siak ten staruch.
Ah ha ha ha! Vitruvius!
Lord Business.
Lord Business.
You've hidden the Kragle well, old man.
Vitruvius, o, no, dobrze.
We have to stop him from getting the Kragle.
O kurde.
<laughs> Good luck.
Jest jaki mały, a nie, dobra.
I've got like dozens of robots. Destroy them!
Goodness!
Okej, tu tak się bije.
This is all very dramatic, isn't it?
Naciskaj, aby atakować.
If we survive this onslaught, I shall turn this day's events into a very fine play.
Dobra, muszę sobie poprzypominać, bo dawno w żadną Lego grę nie grałem Lego. Ej, no nie bij mnie, nie bij. Boom, boom.
Why are you resisting, Vitruvius? You know I'm going to beat... Well, if robots won't work, then I've got another idea.
Okej, to jest ten laserek.
Deploy the pointed laser.
Keep out of the way of the beam. Jump over if you have.
Leć. Oj.
Aim at them, you fools! Oh, can't you do anything right?
A chwila. A ktoś umie strzelać? Tak z ciekawości. Chyba nie. A nie, ten może, okej. Ej, tutaj jesteś najlepszy, to ciebie zostawiam. O, i tutaj się filary rozwaliły, dobra.
What are you doing? When we get back to the office, I'm going to have some pretty bad things. What's that you're building?
I o, mogę coś zbudować.
That doesn't look like an approved building set.
No i super. To mi się podoba.
I can't jump high enough.
O! A muszę kimś innym. Dlaczego ja nie mogę niby? Znaczy ten. A tylko kobiety chyba mogą.
Quickly, jump onto the launch button.
A. Okej, no spoko, spoko, dyskryminacja.
Whoa! Ha!
No dobra.
You missed me. You guys are the worst.
Dobra, to będę grał nią.
Well, if robots and lasers can't destroy you, then I'll try lots more robots.
Dlaczego? O, dobra, zebrałem. Już myślałem, że nie mogę zebrać.
Oh, what bold and original thinking! If I had authored his plan, I'd have sent a flock of harpies to rend us apart.
No i następne roboty, no. Boom.
Don't give. You robots are useless! You're meant to be destroying them.
No, no są bezużyteczni.
Why do I even pay you?
Useless, właśnie, useless.
You don't pay us.
Who said that? Whoever said that, I will punch you into the lava.
<laughs>
Okay, we're gonna try the laser again.
A tutaj w tym poziomie jest coś do zdobycia, tak pobocznego, czy nie?
And this time, guys, I don't want you to disappoint me. I want to see them cut in half.
No mi się wydaje, że tą gierkę, no, na odcinkach zwykłe poziomy będziemy robić.
You understand? I will also accept cutting their heads off.
A jeśli chodzi o
What are you doing? Don't aim it there! Why are you sabotaging me?
maksowanie tej gierki, no to ja myślę,
We can build another
Another rocket,
że tu live'y będą.
rocket.
Vitruvius? Are you Gonna miss me with that one as well?
Ale to jeszcze daleka przyszłość. Jak na razie to o pyk. No, no dawaj. No i strzelamy następną rakietą. Bum.
You missed again. I didn't even flinch that time.
Jak to pudło? Ja wiem, co robię, wiem, co robię.
Leave this to me. Look at me, Vitruvius. I'm quaking in my massive, powerful boots.
Tak.
Except I'm not. I'm actually being sarcastic because I am completely unconcerned by you.
Architekci mogą... A faktycznie tutaj było dom. A, i tutaj zaznaczyć muszę wszystko. Pyk, pyk, pyk i będzie budowane.
I've got you just where I want you.
Elegancko. I co tu będzie? Budowane? Oj, oczy mu siadły.
The Kragle, the most powerful super weapon is mine.
I uwaga.
Ah, the Kragle!
Kroplej. Ha.
Ah, ha, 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 ha. Now my evil power will be unlimited.
Okej.
Can you feel me?
Niesamowite.
Woo!
Czuję się, jakbym oglądał film.
Nothing's gonna stop me now.
Wait, there was a prophecy
Oh, now there's a prophecy.
O, i teraz będzie gadał o przepowiedni, którą sobie
about the piece of resistance.
Oh, yes, the supposed missing piece of resistance that can somehow magically disarm the Kragle.
wymyślił. O nie, przepraszam, jak komuś spoileruję. Przepraszam.
Give me a break.
One day, a talented Rassor fellow, a special one with face of yellow, will make the piece of resistance found from its hiding refuge underground, and with a noble army at the helm, this master builder will thwart the Kragle and save the realm, and be the greatest, most interesting, most important person of all times.
Uuu, już się stanie. Czy będzie do nas z poranka pewnego wybraniec o twarzy koloru? Dobra, bla, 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 bla. Sami możecie sobie przeczytać, to ja będę wam dubbingował. Amazing. Amazing. Aż nostalgia we mnie ten się rozpiera. Tutaj chyba kiedy? 2-3 tygodnie temu oglądałem Lego Przygodę, bo nie wiem, zachciało mi się.
All this is true because it rhymes.
Więc... A, wszystko to prawda, bo się rymuje. No, tak.
A special one?
No i pięknie.
What a bunch of hippy-dippy baloney.
Uwaga. Klocburg, okej. Dobra, ja myślę, że tak na odcinek jeden poziom, nie? Znaczy to był taki chyba wstępny, nie? Taki poziom, więc jego nie będę wliczał. Bo to, no, odcinek by trwał ile? Z 5 minut? Jak nie krócej? Nie wiem. <laughs> No, no. I mamy Emmeta. No.
Good morning, apartment.
Dzień dobry, mieszkanko.
Good morning, doorway.
Dzień dobry drzwi.
Good morning, wall.
Dzień dobry, Eryk, ściano, suficie, podłogo.
Good morning, ceiling. Good morning, floor. Ready to start the day.
Czas zacząć nowy dzień.
Do, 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 do.
<laughs> Okej.
Ah, here it is.
To jest jedna z ulubionych moich scen chyba.
Instructions to fit in, have everybody like you, and always be happy.
Taka spoko.
Step one, breathe.
Oddech. <gasps>
Okay, got that one down.
Ja po prostu udaję niego, nie?
Step two, greet the day, smile, and say, good morning, city. Good morning, city. Ah, good morning, city.
Good morning, city.
Good morning, city. How you doing?
Znaczy, dzień dobry miasteczko, tak? Dzień dobry, no. Chciałem to powiedzieć.
Hey, come on, we gotta get to work.
Okej.
I co my tu mamy? Jezu, jaka nostalgia, ty. No. Jak będziecie chcieli jeszcze jakieś inne gierki Lego, no to mówcie, nie? Bo jestem chętny jak najbardziej. Ale może, no, coś innego niż Lego Przygoda oczywiście. Znaczy może, nie, wstaję po prostu... A, bo nie, on nie może budować, bo on nie jest architektem, no to. Ja nie mogę. A dlaczego wtedy budował? A, ale no, dobra, idę po prostu. Albo jadę, jedziemy
I should not have eaten all that. I am out of it.
taką bryką niezłą.
Uh-oh.
A ja jestem chętny do nagrania więcej Lego gierek, a na początku myślę, że no Lego Przygoda, nie? To ja będę ten. Ja gdzie ja mam?
How's it going?
Tutaj, nie? Oj. Coś tu przejechałem.
Start a band. They seem nice.
Dobra, wysiadam. I co tutaj? Coś do zreperowania. O, taka podobna mechanika też pamiętam chyba była w Lego Marvel Super Heroes. O, jestem chętny do na przykład nagrania chętnie Lego Marvel Super Heroes. Już raz sobie platynkę ją zrobiłem, ale szczerze to jest taka na tyle spoko gra, że mógłbym drugi raz zrobić. Nie przeszkodziłoby mi to, nie przeszkadzało ani nic. Ale oczywiście to decyzja należy do was, co jaką grę Lego bym nagrał. No i tyle.
Did you see where are my pants last night?
Jak na razie, no. Gdzie są moje gacie? No, jak na razie gdzie są moje gacie?
Pants!
Prawie się rymuje.
Classic episode.
Prawie niestety. Session. Dobra, ale banger leci, nie?
Instructions coming in from Central. Okay, it says here take everything weird and blow it up.
Absolutne kino. Dobra, dajcie mi też coś tu porobić.
All right, cylinder heads, let's make it look exactly like it does in the instructions.
No jednak ten... O, dobra.
Hey, you two. It's almost home time and you still haven't built the porch for this house.
A instrukcję muszę znaleźć.
Go grab the assembly instructions from the delivery tube.
Właśnie, ja zapomniałem, że tutaj instrukcji, dobra. Dawno nie grałem. Kiedy? Parę lat temu ostatnio to grałem. Nawet nie wiem, czy to nie było parę, nie wiem, ile to mogło być. Tak nie chcę oszukiwać, ale no sporo. Może 5 lat temu. Dobra. Gdzie ta instrukcja może być? Bo ja tak sobie tutaj patrzę. A to mogę rozwalić, dobra, nie wiedziałem.
The delivery tube's busted. I hope you've got a wrench with you.
O, to trzeba naprawić, no dobra, to szybko.
I do.
Pyk, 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 cyk. O, jest. Instrukcja tam jest? Jest. A chwila, ja muszę kobietą. Dlaczego kobiety wysoko skaczą, a chłopy już nie? Co to za ten... Co to ma być? Znaczy nie, że mi to by przeszkadzało jakoś, ale nie wiem, trochę takie dziwne.
Excellent instructions.
Nie dlaczego na przykład...
Now we have purpose.
Co to za funkcja taka ten? No dobra, niech będzie.
Bo z reguły, z tego co kojarzę, to w Lego grach. Znaczy może nie w tej właśnie. Ja po prostu dawno to nie grałem, ale pamiętam z tego co, to po prostu postacie, które były bardziej wygimnastykowane po prostu, to wyżej skakały albo, no nie wiem, elfy na przykład w tym, w Lego Władcy Pierścieni czy Hobbicie, a tutaj to tak nie wiem, czym jest to uzasadnione, ale dobra.
All right, now get that porch built.
I co, budujemy. Dalej. A, i to wszystko? To łatwe.
Now that is one porchy porch. Not a brick out of place.
A to pierwsze w sumie, więc...
Okay, you guys are needed over on the other side of the site.
No dobra.
I'll give you a lift.
O, co to za helikopter? Damn.
Whoa!
O. Dobra, czuję się, jakbym to pierwszy raz grał. To dlatego, że po prostu dawno nie grałem. I już nie pamiętam trochę.
Hey, hey, about time. So nice of you to grace us with your presence.
Samą porę.
I need you pair to do some deconstruction.
No ja mam nadzieję.
So grab a drill from the equipment shed.
O, co to za ten domeczek? A tutaj equipment jakiś mam. A, to wziąć. A, muszę chyba tutaj, dobra. Uruchomić drzwi. Lecę. I o, jest i wiertło.
Right, that old road surface needs tearing up. And that pink house over there?
Ten pneumatyczny ten.
It's all kinds of crazy. It doesn't fit in. Just drill out those walls and the whole shebang will collapse.
A jak mogę skorzystać z tego? A, okej, tak. Ej, fajne. Okej. Faktycznie to tak było. Podoba mi się to. No to jest tam jakieś... Poczekaj, mogę coś z tym zrobić? Chyba nie. Dobra, to lecimy do tego domku. Ciekawy budynek jak na miasto. Rozwalamy! Rozbiórka, pyk, pyk. Srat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 a. Bum. Za chwilę nie będzie tego budynku. Jeszcze tylko jeden ten. Oj, nie ma, elegancko.
Don't forget to smash up the garden too, huh? It's, all wacky.
A też ogródek, spoko, spoko.
Whatever.
Już się robi, szef Fafito, Popito. Jest wszystko tu pięknie robione.
Hey, hey, good work.
Pełno monetek.
Next, I'm gonna need you to knock down that apartment block, all right?
<coughs> Ojeny.
But those drills, they ain't up to the job.
No dobra, jestem.
So instead, how's about you go find some instructions to build a wrecking ball, huh?
O nie, bo mi monety znikną. No nie. Nie. Monetki. Monetki. Nie. Ja nie mogę. No to nieźle. Dwie instrukcje. No dobra.
Hey, have you got the plans for Building a wrecking ball?
Yeah, I think so. Well, somewhere.
Nie no, ale w sumie teraz tutaj, jeśli chodzi o te dwie postacie, to no przy niej Emmet jest useless.
I can't check until we get that instruction machine working. Any chance you could help with that?
Dlatego wolę tą babką grać. Bo ona może sobie wyżej skakać, a Emmet chyba tak nie może, nie?
Come on, why won't you work? Just turn to the next instruction page.
No ta, to zdecydowanie wyżej skacze.
Is that so much to ask? Lousy machine.
Jest to trochę, no, tak useless.
Great. Hey, I just moved. Did someone do something? If you did, do it some more.
Ja, bo ja nie czytam tego, co oni tam mówią. Coś było ważnego? Chyba nie. Boom, dobra. Nie będę wszystkiego tak niszczył ten.
Is anyone gonna unload this truck? I'm on a schedule here, you know.
Ja, tutaj jest to do wzięcia. Dlaczego nie mogę tu wskoczyć? No może na początku muszę to rozwiercić. No dobra, niech będzie. Boom. Hopa, hopa.
Yeah, keep it moving. All the way.
No, pcham do samego końca. Pcham dalej. Aż do samego końca. Oj tak. Dobra.
All right, you're there.
Yes, it's working.
Oh, hey, those wrecking ball instructions were in my back pocket.
I są jakieś instrukcje za to? O, dobra.
I am getting forgetful.
Let's go. A to jedna na dwie. Bo jeszcze jedna gdzieś musi być. Pyk. No.
Looks like that's only half of them. I must have left the rest on top of the building.
Musiałem zostawić resztę na dachu tego budynku.
I'm sure someone up there picked them up.
Spoko. Tylko jak tam mam się dostać?
Whoa. How long have I been sleeping?
Nie wiem, jak długo śpisz.
Oh, man, I'm late for my coffee break.
Oświeć mnie. O, bajo, bajo, jeść sobie. Okej, otworzyły mi się tam bramy. To no, trzeba skorzystać. Tutaj jakieś kolorowe klocki.
We'll need to reverse that conveyor belt if you want to get up to the roof.
To jest czerwony klocek.
So, have you got any idea how to get to the switch?
Ja pamiętam, że do czegoś to służyły te ściany. Znaczy ktoś, chyba jakiś rożek może mógł je rozwalać? Nie jestem pewny. A dobra, no. O nie, Jezus, no spoileruję, że jest coś takiego jak na przykład dzieciarożek. Boże, przepraszam. Przepraszam, naprawdę nie chciałem. I co ja mam tutaj? A, mam tu wsiąść. Dobra, Emmet. Idź. No, super. I pyk. I dźwignia przetegowana.
Yeah, we did it!
Dobra, coś się tam zrobiło się, to idę. Ja zbiorę monetki, monetki. Monetki moje.
Hey, can you tell those guys their break was over like 10 minutes ago?
Czy ktoś mi powie, że ich przerwę skończyli?
Yeah, and also tell them I do not appreciate being locked out of the coffee cabin.
Hello! Your break's over. They're ignoring me.
Well, then find another way to get them out of there!
Okej, mam jakoś ich wykurzyć. Dobra. Jest to wykonable. Chyba.
Ja wiem, co tu będzie.
I don't suppose you found any instructions for a wrecking ball up here, have you?
Pamiętam, co tu będzie. Dobra. Robimy to, bo ja wiem.
Yeah, I did. You get those lazy clowns out of that cabin and they're yours.
O, co tam jest? Pyk, pyk. O, tak. Głośnik. Wiem, co się tu będzie szykowało. Ci, co grali, to wiedzą. Albo nie zapomnieli, jak zapomnieli, to ten. O, już leci. Beat. Dobra, pyk, dalej naprawiamy, naprawiamy, dalej, dalej. No, jest.
I love
Życie jest czadowe.
This song is the best!
Pe, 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 pe.
Yeah, dance party!
No.
Time to get down.
Come on, join the party!
O, i teraz będzie tańczenie. Dance. Pe, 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 pe. Zawsze. Dobra, nie będę udawał, że znam tekst.
You're my hero!
You smell nice.
Come on.
Oh, you go, girl!
You have good control of your limbs.
You are on fire.
Pełne skupienie teraz włączyłem.
You are smooth.
I would like to be your friend.
Wow.
Czadowo.
Slick move.
You're the best.
1 na 3 coś mam.
Hop and lock.
Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, świetnie. A, że lepiej mogłem to... Niby jak lepiej mogłem to zrobić? Chyba że dopiero z mnożnikiem monet będę mógł lepiej to zrobić. Czadowo razy 1.
You rock!
Nie wiem, nie znam się.
Fair's fair. Here's those instructions.
O, instrukcja, no i git. A nie było tutaj zawsze jakiś... Nie, kojarzę, że gdzieś tu można było zdobyć takie fioletowe gacie. O, a może gdzieś tutaj? Nie. No to nie wiem, pamiętam, że były tutaj do zdobycia takie gacie. Nie, dobra, albo ja mam schizę, albo po prostu coś mi się zbagowało, albo coś źle zapamiętałem, albo jakoś inaczej zapamiętałem. Nie wiem, dobra, po prostu idę dalej. Co tam? Teraz będzie zjazd.
All right, build me a wrecking ball.
Wow, crazy. I dobra, i budowanie. O, i to jakiej maszynerii budowanie. Nie byle jakiej.
No, niezły dźwig. O, dobra. Mamy to. Siedzi. Siedzi. Let's go. Here we go. <laughs> Mogę tym prowadzić? Proszę, ja chcę tym prowadzić. Tak.
Now take a big swing and knock down that eyesore.
A chwila. Dobra. Bo.
Yeah, and again.
Jeszcze raz. Bo. Bo.
Nice, and just in time, too.
Here we go. No i jedziemy. Super. I co dalej?
I'm going to the sports bar after work tonight.
A. To jest koniec levela?
Who wants to eat some delicious chicken wings and get crazy?
Chicken wings? I love chicken wings.
Chicken wings.
Croissant with this guy. Croissants, I love croissants.
Oh yeah, I sure do love giant sausage.
Kubek. Wtorkowy kubek KFC.
Giant sausages, no way.
<laughs> Crazy.
You know what I love to do? Is share a meal with the special people in my life. Fred, Barry, Gail, me and you.
Wielkie parówki, jasna sprawa.
Ah, no, wait, guys, wait up. Okay, I'll meet you there. Oh, where did it go?
No czekajcie. A tu jesteś. U.
I think I heard a whoosh.
Chyba coś... No, tak, słyszałeś coś.
Hey, pal, I hate to tell you this, but I don't think you're supposed to be here. Yeah, the rules specifically state if you see anything weird, report it immediately. Well, I guess I'm gonna have to report you.
Jeden.
Where are you going, miss? I didn't mean to scare you. I'm so... <laughs>
Przepraszam. O kurde, dobra, chwila, bo ja tu jeszcze ten. To nie koniec poziomu. Zapomniałem, że faktycznie jeszcze to.
This hole is deeper than I thought it'd be. This is gonna hurt.
No, trzeba jednak zdobyć ten klocek oporu.
Ow!
Siu. Chwila, tu chyba nie było mini zestawów w tej grze, nie? Nie pamiętam szczerze. Czy tu mini... Chyba nie było tu mini zestawów do zbierania. To się chyba zbierało gacie. Dlaczego nie mogę tam? Ja chcę Dlaczego ja nie mogę w prawo? Jakoś można tam, tylko nie wiem jak.
No, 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 no! Ow!
Nigdy w sumie nie wiedziałem, jak można tam w prawo się ten telepnąć. No, chciałbym wiedzieć. Pamiętam, że nigdy chyba mi się to nie udało. Nawet te 5 lat temu.
Whoa!
O, wow, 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 wow. Ej, bo ja zaraz zginę. Jak tak dalej pójdzie.
Not the ground again! Ow.
Auć.
Ow.
Jest oto kloc oporu, który ma i przy złączeniu z Kroplejem wybucha.
I feel like maybe I should touch that.
O Jezu, przepraszam, znowu zaspoilerałem. My bad, my bad, sorry. Dotknij klocka. Dotknij klocka. Dotknij. Dotknij klocka. Dotknij klocka.
A special one with face of yellow will make the piece of resistance found from its hiding refuge underground.
O. No i co, naćpał się. Oj, przepraszam, chyba nie powinienem używać takich słów.
This master builder will thwart the Kragle and save the realm.
O, lipka.
Special.
Jest. Poziom ukończony. Here we go. Emmet. Okej. Emmet w piżamie. Gocha. Magical? Franek Meister. O kurde. Człowiek demolka. Żyleta. Pani Zdrapka. Kasia Cardio. Niesamowite. Lucek Kawka. Jest za jeden poziom tyle aż postaci? Niesamowite. Jest wybraniec. Let's go. A tutaj się zbiera takie coś. Pudełka. Okej. Oj, złoty... 70 tylko tutaj jest tylko złotych klocków? Okej. Kontynuuj. Okej. Okej. O, jestem żyletą. Dobra. Okej, zrobiliśmy poziom pierwszy, więc to będzie na tyle chyba, myślę. Fajnie się grało, nostalgii poczułem. Miło było, ale kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i nie wiem, no. Piszcie, czy chcecie więcej, znaczy będzie więcej, ale no, jakie inne Lego gry mógłbym nagrać, bo czy nagram, to też inna sprawa. <laughs> Trzymajcie się ciepło, cześć.